Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a wyglądacie kolejny odcinek Wojennik TV. Dzisiaj zapraszam do obejrzenia recenzji gry, która już pojawiła się na naszym kanale. Prezentowałem Wam zarówno jej unboxing, jak i później recenzję. Mowa o tytule, który przeniesie nas do świata ptaków i do świata ornitologii, a będzie to Wingspan Na Skrzydłach. Tak jak przed chwilą wspomniałem, ten tytuł już pojawił się na naszym kanale i już możecie obejrzeć jego recenzję w tym standardowym trybie przeznaczonym dla 2 do 5 graczy. A dzisiaj Na Skrzydłach powraca na nasz kanał, bo chciałem opowiedzieć Wam, jak wygląda i później, czy warto w ogóle sięgać po tryb jednoosobowy zaszyty w tym tytule. Wingspan bowiem jest grą, w którą możemy zagrać także solo. I dzisiaj chciałem opowiedzieć o tym trybie, chciałem powiedzieć, jakie elementy dodatkowe wchodzą w skład zestawu, którym będziemy grać solo, jak wyglądają zasady, cel rozgrywki, a na koniec tradycyjnie garść przemyśleń, opinii i finalna rekomendacja, czy po ten tytuł warto sięgać, jeśli chcemy grać solo. Dla porządku przypomnę, że Na Skrzydłach zostało pierwotnie wydane przez wydawnictwo Stonemaier Games. W Polsce natomiast polską wersję tej gry możemy nabyć dzięki wydawnictwu Rebel. Gra została wydana w 2019 roku, a jej autorką jest Elizabeth Hargrave. Co ciekawe, jest to debiutantka, więc jest to pierwsza gra, jaką dopiero stworzyła i która od razu odniosła duży sukces, bo ta gra przecież na chwilę kręcenia tego materiału okupuje już miejsce w pierwszej setce rankingu BoardGameGeek, a więc coś w tej grze jest. O walorach tej gry, o mocnych, ale i również trochę o słabszych stronach możecie posłuchać w recenzji standardowego trybu, a dzisiaj o trybie solo. Zapraszam. Grając w wariant jednoosobowy do Na Skrzydłach, korzystać będziemy w zasadzie z tych samych elementów, z których korzystamy w wariancie standardowym dla 2 do 5 graczy. To, co się różni, to to, że będziemy korzystać z dodatkowej palety komponentów, których w normalnych rozgrywkach nie wykorzystujemy. Wszystkie zasady regulujące rozgrywkę solo opisane są w jednym z trzech biuletynów, jakie znajdziemy w pudle z grą. Jest to biuletyn o tytule Na skrzydłach Automa. Wariant jednoosobowy został opracowany przez Davida G. Studleya oraz przez Mortena Manrada Pedersena, Lines J. Hattera, Jana Schrödera oraz Nicka Shawa. Te informacje znajdziemy na samym biuletynie.
Jest to, tak jak widać, zbiór zasad, nie tylko raptem jeden akapit lub kilka zdań. To jest cały system solo pomyślany i zaprojektowany po to, aby móc grać na skrzydłach solo. A więc wypada podkreślenia, że nie jest to tak jak w części gier wariant solo przyszyty na siłę, jest to wariant solo zaprojektowany po to, aby umożliwić rozgrywkę konfrontacyjną i na dosyć wysokim poziomie, także grając samodzielnie. Ten załącznik opisuje, w jaki sposób przygotować rozgrywkę, jak wykorzystywać także dodatkowe elementy, które będziemy wykorzystywać w rozgrywkach solo. A pośród tych elementów znajdziemy po pierwsze kartę rundy, kartę, która będzie stanowić licznik rund, która będzie nam pomagać w momencie odkrywania kart automy, bo taką też nazwę będzie nosić nasz przeciwnik. Ta karta trafia obok naszej planszy gry, sama automa, nasz wirtualny przeciwnik z takiej planszy korzystać nie będzie. Czyli tylko my zagrywać będziemy karty ptaków na naszej planszy, nasz przeciwnik planszą dysponować nie będzie. Będzie natomiast miał do dyspozycji kostki jednego z kolorów, z których nie korzystamy, a oprócz tego talię automy, z której dobierane będą kolejne karty. Te karty dzielą się, tak jak widać, na cztery sekcje. Na sekcje mówiące o tym, co wykona nasz przeciwnik w sytuacji, w której gramy rundę pierwszą, co wykona, jeśli gramy rundę drugą, trzecią lub czwartą. W tej talii znajdziemy także część kart, które będą usuwane po zakończeniu konkretnej rundy, czyli będą mogły być dobrane wyłącznie na przykład w rundzie pierwszej, a po zakończeniu rundy pierwszej, w momencie odświeżenia talii automy, ta karta zostanie z tej talii usunięta. Dodatkowo otrzymujemy dwie karty, które będą kartami pomocy, pokazującymi, w jaki sposób należy interpretować i w jaki sposób należy czytać poszczególne akcje zamieszczone na kartach automy oraz w jaki sposób procedować w momencie zakończenia rundy. Dostajemy jedną dodatkową kartę automy, która jest kartą opcjonalną. To jest karta Towarzystwo Automubon, która jest zalecana do rozgrywek przez graczy bardziej doświadczonych, jeśli chcemy podnieść poziom trudności w rozgrywce solo. Jeśli nie, to ta karta powinna pozostać poza talią automy. Ostatnim elementem, który dostajemy do rozgrywek solo, są także dwie karty celów. To są karty, które będą wykorzystywane do tego, aby modyfikować lub też aby korygować punkty czy też znaczniki, które posiada automa na koniec każdej rundy w momencie zliczania wykonywanych kart żetonów celów. Bowiem w rozgrywce solo zachowany jest mechanizm polegający na tym, że będziemy z końcem każdej rundy weryfikować poziom realizacji celu na daną rundę.
I te karty będą służyły także zliczeniu punktów, które posiada automa i ustaleniu finalnie, czy automa zajęła pierwsze, czy może drugie miejsce w danej rozgrywce. Jak gramy w tryb solo? Na początku gry to, co się jeszcze dzieje, to przydzielenie automie jednej losowo wybranej karty bonusowej. Ale nie dlatego, że automa będzie punktować za opisane tu bonusy, bardziej po to, żeby część z kart, które pobierać będzie automa do swojej puli, była kartami odkrytymi. O co chodzi? Zaraz wyjaśnię. W momencie przygotowania do rozgrywki standardowo dobieramy 5 żetonów zasobów, 5 kart ptaków i podejmuję decyzję, które z owych zasobów zachować, a które odrzucić. Standardowo dobieramy także dwie karty bonusowe, jedną z nich zachowujemy, a drugą odrzucamy. A więc tu nie ma żadnej różnicy. W momencie, gdy rozpoczynamy rozgrywkę, to ruch jest po naszej stronie i wykonujemy akcję absolutnie tak samo jak w przypadku rozgrywek standardowych, a więc możemy na przykład umieścić ptaka na naszej planszy, płacąc przyporządkowany mu koszt, a więc w ten oto sposób możemy rozpocząć partię, gdyż zawsze to my zaczynamy. Później przychodzi jednak czas na ruch naszego wirtualnego przeciwnika. W tym celu dobieramy kartę z wierzchu stosu kart automy i umieszczamy ją na liczniku rund w taki sposób, żeby wskazać akcję z pola z nazwą runda pierwsza. To wskazuje nam jednoznacznie, jaką akcję powinniśmy na tym etapie wykonać. Jak owe akcje wyglądają. Symbol jajka oznacza, że automa wejdzie w posiadanie jednego jajka. Każde jajko na koniec rozgrywki da automie jeden punkt. Mała niebieska przekreślona kostka mówi nam o tym, że jeżeli automa posiada na karcie aktualnego celu jakąś kostkę, to powinniśmy ją odrzucić. Dla odmiany niebieska kostka, która nie jest kostką przekreśloną, mówi nam o tym, że na żetonie celu na daną rundę powinniśmy taką kostkę umieścić. Po co? O tym też za moment, w momencie, gdy omówię podsumowanie rundy. Inne możliwe akcje, jakie może wykonać automa, to dobór karty. W przypadku symbolu karty odrzucamy wszystkie trzy karty znajdujące się na tacce, a więc jest to mechanizm umożliwiający czyszczenie kart, które znajdują się w danym momencie w puli dostępnych. Ta tacka jest uzupełniana trzema nowymi kartami, a sama automa dobiera z wierzchu talii jedną zakrytą kartę, którą dokłada do swojej puli. A więc będzie nasz wirtualny przeciwnik kolekcjonować karty, będzie kolekcjonować jajka. Każdy z tych elementów będzie na koniec gry wart odpowiednią liczbę punktów.
Inną akcją, jaką może wykonać automa, jest symbol ptaka, a więc symbol odkrytej karty. W takim przypadku po pierwsze zerkamy na kartę naszą kartę bonusową, którą przydzieliliśmy automie i weryfikujemy, jakich kart będzie szukać automa. W tym przypadku będzie szukać ptaków, które składają jaja w określonym rodzaju gniazda. Zerkamy w związku z tym na tackę, żeby sprawdzić, czy znajdują się tam jakieś karty, które ów warunek spełniają. I tu mamy trzy warianty. Pierwszy jest taki, że żadna z tych kart nie spełnia tego wymogu. Wtedy automa dobierze jedną kartę ze stosu, tak jak w przypadku akcji doboru kart, i dołączy tą kartę zakrytą do swojego stosu kart. Drugi wariant jest taki, że mamy jedną kartę na tacce, wtedy automa weźmie tą kartę i dołączy do swoich zasobów, ale już jako karta odkryta. Jaka jest różnica? Ano taka, że na koniec gry odkryte karty w stosie automy warte będą dokładnie tyle punktów, ile jest nadrukowana na karcie, a jeśli jest to karta zakryta, to wtedy ta wartość może być równa 3, 4 lub 5 punktów, w zależności od poziomu trudności, który wybraliśmy na początku gry. Jak łatwo się domyśleć, trójka to poziom najprostszy, a piątka to poziom najtrudniejszy, choć nic nie stoi na przeszkodzie, aby jeszcze bardziej śrubować ten poziom, na przykład przydzielając po 6 punktów za każdą zakrytą kartę. Wreszcie trzecia możliwość jest taka, że na tacce znajdują się dwie albo nawet trzy karty, które spełniają ten warunek. Wtedy automa zabiera wszystkie owe karty, ale odrzuca te, które mają niższą wartość i zachowują te, które mają wyższą wartość. W związku z tym na tym etapie automa może wejść w posiadanie kart, które są warte całkiem sporo punktów. Oczywiście po doborze kart uzupełniamy także tackę o nowe ptaki. Mamy także akcję, która pozwala na czyszczenie karmnika z zasobów. Na karcie jest pokazane, w jakiej kolejności automa będzie owe zasoby z tacki czyścić, czyli będziemy patrzeć na kolejność, w jakiej owe kostki powinniśmy usuwać. Automa usunie z tacki, z karmnika wszystkie te kostki, które mają symbol najbardziej po lewej. Jeśli ich nie ma, to szukamy kolejnych zasobów i w ten sposób aż do momentu, gdy okazuje się, że już owe zasoby zostały z karmnika usunięte. Na niektórych kartach pojawiają się kostki, o których już wspomniałem przed momentem, ale pojawia się także różowa informacja: aktywuj wszystkie różowe zdolności. To wynika stąd, że w rozgrywce solo nie będzie tak naprawdę możliwości wykorzystywania akcji specjalnych na kartach z różową zdolnością pomiędzy kolejkami gracza. Ale właśnie w tym momencie, gdy jest aktywowana tego typu tego typu zdolność na karcie automy, mamy możliwość skorzystania z naszych różowych kart. To w zasadzie chyba wszystkie akcje, jakie może wykonać automa w trakcie swojej tury. Na koniec rundy, a więc w momencie, gdy zagraliśmy już nasze wszystkie kostki, wykorzystaliśmy je do wykonania akcji, następuje podliczenie celów, a więc sprawdzamy, kto zrealizował cele na daną rundę. W tym celu nasz wynik zliczamy standardowo, bez żadnej korekty, a więc weryfikujemy warunki, które są określone na konkretnej karcie celu. Z kolei automa będzie swoją wartość wyjściową obliczać poprzez sumowanie liczby kostek, które zdołała umieścić na żetonie celu z modyfikatorem umieszczonym na karcie dla danej rundy. I w związku z tym, przykładowo, jeśli mamy cel mówiący o jajach złożonych przez ptaki w gniazdach określonego typu, to wartość wyjściowa będzie w pierwszej rundzie korygowana o 0, czyli będziemy zliczać wyłącznie kostki umieszczone na żetonie celu. Dla odmiany, gdyby to była na przykład runda trzecia, to wtedy już ów wynik modyfikowalibyśmy jeszcze o 2, czyli łączny wynik automy wynosiłby 3 i musielibyśmy go pokonać, żeby zająć pierwsze miejsce. Jeśli mamy mniej punktów, no to wtedy zajmiemy miejsce pierwsze. Gramy w ten sposób 4 rundy. Na koniec czwartej rundy następuje końcowe podliczenie punktów. Punktujemy za zrealizowane cele. Automa punktuje także za swój stos kart, zarówno tych, które są odkryte, jak i za każdą zakrytą, w zależności od tego, jaki poziom trudności gry przyjęliśmy, za 3, 4 lub 5 punktów i za każde jajo 1 punkt. Automa nie punktuje za swoją kartę bonusową, bo ta karta służy wyłącznie zbieraniu kart odkrytych na swój stos kart. Gracz punktuje standardowo, a więc zarówno za ptaki, które ma w swoich siedliskach, za jajka, za karty bonusowe, za cele, jak i również za karty wsunięte pod inne karty i za żetony pożywienia przechowane na innych kartach. To są elementy, za które automa nie będzie punktować i na tym też polega różnica. To tyle, jeśli chodzi o zasady obsługi trybu solo w Na Skrzydłach. Teraz chciałbym powiedzieć o tym, jak oceniam ten tryb, czy mi się w niego dobrze grało i czy warto po niego sięgać. Ocenę trybu solo do Na Skrzydłach chciałbym zacząć od tradycyjnego już podkreślenia, że bardzo doceniam i bardzo lubię gry, w których tryb solo dla jednego gracza został specjalnie zaprojektowany. Są bowiem tytuły, w przypadku których mamy wprawdzie na pudełku informację, że możemy do danej gry usiąść samodzielnie, a więc w trybie solo, ale w praktyce później, kiedy czytamy instrukcję i zasady regulujące rozgrywkę solo, to okazuje się, że albo jest to jakaś jedna bardzo prosta zasada, która koryguje w bardzo nieznaczny sposób grę podstawową, albo jest to po prostu informacja, że możemy śmiało grać w tą grę, jak najwięcej, próbując jak najwięcej punktów zdobyć w trakcie rozgrywki. I nie do końca takie podejście mi pasuje. Owszem, lubię na przykład Le Havre, lubię ścigać się sam ze sobą, wykręcać jak największy wynik dzięki takiemu silniczkowi, ale z drugiej strony lubię też gry, które tworzą specjalne mechanizmy, które wprowadzają specjalne elementy i które dodają dodatkowych aspektów do gry standardowej, a więc tworzą coś na kształt gry w grze. Dzięki temu bowiem, siadając do danego tytułu, ma się poczucie po pierwsze rywalizacji z wirtualną inteligencją, po drugie również ma się poczucie tego, że gramy w troszkę inną grę i wtedy ów wariant solo nabiera szczególnej wartości. I należy podkreślić, że w Na Skrzydłach i generalnie w grach, które są wypuszczane przez Stonemaier Games, silnik czy też mechanizm automy, bo tak go należy określić, tak jest on obrędowany, całkiem nieźle funkcjonuje. To jest gra w grze, to jest mechanizm uszyty każdorazowo dla potrzeb danego tytułu. Tak było na przykład w Viticulture i tak jest w Na Skrzydłach. A więc to doceniam i to warto podkreślić. To nie jest dolepionych kilka zasad, to jest specjalny, dedykowany tryb, który umożliwia grę solo. I za to na pewno wielki plus. Jak ten tryb jednak się sprawdza? Otóż powiedziałbym, że dużą zaletą, dużą mocną stroną tego tytułu jest to, że siadając w trybie solo nie tracimy elementów, które dostajemy w trybie standardowym. A więc będziemy w dalszym ciągu korzystać z bardzo podobnych mechanizmów. To, co dochodzi, to jest obsługa naszego wirtualnego przeciwnika, a więc automy. I wypada podkreślić, że w przypadku tego konkretnego tytułu ów wirtualny przeciwnik został wprowadzony do gry troszkę minimalistycznie, czyli elementy, które dostajemy, aby usiąść do rozgrywki solo, nie są bardzo liczne. Same zasady rozgrywki też nie są jakoś szczególnie skomplikowane i co bardzo istotne, nie dokładają graczowi jakiejś dużej liczby obowiązków, które spowalniałyby grę. Bowiem są gry, w przypadku których mamy momentami wrażenie, że zamieniamy się w księgowych. A więc pilnujemy 5 różnych aspektów, przemieszczamy jakieś elementy, odnotowujemy informacje, gromadzimy jakieś zasoby, które z tury na turę musimy akumulować i sprawdzać, czy nie zostały przekroczone określone wartości. Tego na szczęście w Na Skrzydłach nie ma. Automa jest pomyślana w taki sposób, że dokłada bardzo niewiele zasad, a jednocześnie wprowadza ów element rywalizacyjny.
To, co mi się bardzo podoba, to jest ta ergonomia designerska, która towarzyszyła zaprojektowaniu Automy. To jest bardzo elegancki tryb, tryb, który nie ingeruje bardzo w standardową rozgrywkę, dokłada wirtualnego gracza, jednocześnie nie obarczając gracza odpowiedzialnością za pilnowanie bardzo wielu aspektów. Karty, które są super pomyślane, bo są niezwykle funkcjonalne, zawierają w zasadzie wszystko to, czego potrzebujemy do rozgrywki solo. Te karty plus świadomość tego, w jakiej jesteśmy rundzie, dają nam możliwość swobodnej rozgrywki. A więc pod tym względem Automa do Na Skrzydłach została naprawdę sensownie zaprojektowana i uważam, że autorzy wykonali kawał dobrej roboty. To, co mi się podoba, to jest to, że możemy, grając solo, sterować poziomami trudności. Niby banał, niby coś niezwykle prostego do zaprojektowania, ale fajnie, że autorzy o tym pamiętali, bo może być tak w niektórych grach, że dostajemy super wytyczne do rozgrywki, ale ciężko jest sterować później poziomem trudności, bo mechanizmy AI są tak zawiłe, że ciężko jest później balansować owym poziomem trudności rozgrywki. W Na Skrzydłach jest to ekstra proste, po prostu zmieniamy wartość, jaką przypisujemy kartom zdobywanym przez naszego wirtualnego przeciwnika. 3, 4, 5. Jak ktoś chce, może nawet grać na 2 albo na 6, na 2 albo na 6 punktów. Oczywiście wtedy musi się liczyć z tym, że będzie mu albo za prosto, albo bardzo, bardzo ciężko. Ale jeśli ktoś jest wielkim fanem tej gry, jeśli ktoś chce grać z bardzo wysoko zawieszonym poziomem trudności, nic nie stoi na przeszkodzie, aby grać i w ten sposób. Generalnie ten system został zaprojektowany tak, że dosyć prosto jest także dostosowywać go do własnych potrzeb, bo równie dobrze można na przykład przyjąć, że Automa będzie punktować za jaja tylko wtedy, gdy zdobędzie parzystą liczbę. Inaczej, będzie punktować za każdą parę jaj. Albo że karty, które są odsłonięte, dają przeciwnikowi zarówno taką wartość, jak jest nadrukowana, jak i powiedzmy jeszcze bonus za jakiś inny element. Tym można dowolnie zawiadować. To, co wymaga podkreślenia, podobnie jak i w przypadku podstawowej wersji Na Skrzydłach, to są bardzo dobrze napisane zasady, które w zasadzie bezproblemowo pozwolą nam później usiąść do pierwszej rozgrywki. Wydaje mi się, że przejście przez pierwszą rundę, a więc zobaczenie, jak wyglądają poszczególne akcje Automy, daje nam już później tak dużą swobodę i tak dużą pewność tego, że gramy poprawnie, że w zasadzie nie będziemy musieli sięgać po instrukcję. A więc kolejny raz wypada podkreślić prostotę mechanizmów, ale jednocześnie nie ich prostackość. A więc gramy i czujemy ów aspekt rywalizacyjny, który towarzyszy także grze w kilka osób. Co w związku z tym może stanowić słabsze strony tego trybu, bo nie ukrywam, że jako fan gier solo również i takie Dostrzegam? Otóż powiedziałbym, że ten tryb, podobnie jak i tryb podstawowy, mimo wszystko cierpią na brak klimatu. Bo ta gra, poza ową fantastyczną otoczką wizualną, moim zdaniem klimatycznie jest dosyć słaba. To mogłaby być gra o w zasadzie wszystkim innym i nawet te piękne jaja, nawet karmik nie zmienią tego faktu, bo to są tylko elementy, które są dołożone do settingu, ale które w dużej mierze nie powodują, że mechanicznie ta gra staje się czymś innym. I w przypadku trybu solo jest to moim zdaniem widoczne jeszcze bardziej, bowiem ten tryb jest pomyślany mimo wszystko jako wyścig z czasem. Z jednej strony naszym celem będzie po prostu zdobycie jak największej liczby punktów, a więc podobnie jak w grze standardowej, ale oprócz tego musimy ścigać się z automą, która rozpędza się z tury na turę i która będzie całkiem nieźle później punktować. A więc naszym celem jest przede wszystkim wykręcić odpowiednią liczbę punktów i momentami będzie pewnie tak, że nie do końca patrzeć będziemy nawet na to, co robi nasz wirtualny przeciwnik, z dwóch powodów. Po pierwsze, tak mało kostek mamy do naszej dyspozycji, że ciężko jest poświęcać je po to, żeby tylko komuś przeszkodzić. Po drugie, ta gra w trybie solo jest równie nieprzewidywalna jak w trybie standardowym. Powiedziałbym, że chyba nawet jeszcze bardziej, bowiem za każdym razem, gdy pojawiają się przecież ptaki, które zbiera nasz wirtualny przeciwnik i akurat taką akcję wykona, to wtedy czyści tackę. A więc generalnie to, co w trybie podstawowym też może stanowić problem, czyli owa duża nieprzewidywalność, brak możliwości ułożenia planu i zagrania na konkretny element, na przykład zbierania ptaków z danym rodzajem gniazda, w przypadku trybu solo uwidacznia się jeszcze mocniej. Więc wypowiedziałbym, że ten tryb, o ile został fajnie pomyślany pod kątem prostoty zasad, pod kątem celów, jakie stawia przed graczem, o tyle wydaje mi się, że ów aspekt wyścigu rywalizacji może też nie każdemu do końca pasować. O losowości już powiedziałem, wypada też podkreślić, że w trybie solo karty różowe będą w zasadzie bezużyteczne. Generalnie karty różowe, grając w dwóch, no nawet w trzech graczy, czasami nie będą nam prawie do niczego potrzebne. Grając większą liczbę, owszem, bo wtedy możemy w jakimś stopniu więcej z nich korzystać. W trybie solo prawie nigdy nie będą nam potrzebne i zdecydowanie lepiej skupić się na innych rodzajach kart. Oczywiście pod warunkiem, że będziemy w stanie je dobrać, dlatego że losowość w tym trybie również będzie mocno uwidoczniona, o czym już zresztą powiedziałem. Konkludując, tryb solo zaszyty w Wingspan na skrzydłach jest moim zdaniem całkiem fajną alternatywą dla osób, które chcą po pierwsze dobrze poznać mechanizmy tej gry, potrenować, albo może mają ochotę usiąść do ulubionego tytułu lub do gry, przy której niekoniecznie będą spędzać bardzo długi czas nad planszą, bo wypada podkreślić, że tryb solo gra się naprawdę sympatycznie, czas rozgrywki jest niezwykle przyjazny, bo możemy zamknąć go w 30-45 minut bez większego problemu. Jest to tytuł jednocześnie który cechuje się dosyć małą dozą interakcji z naszym wirtualnym przeciwnikiem, a więc raczej będziemy budować silniczek, wykręcać maksymalną liczbę punktów, aniżeli próbować przeszkadzać lub prowadzić interakcję z naszym rywalem. Niezależnie od tego, jeżeli ktoś jest fanem Na Skrzydłach, jeżeli ktoś lubi gry solo, to wydaje mi się, że ten tryb naprawdę sensownie może się sprawdzić. To była recenzja trybu solo do Na Skrzydłach Wingspan od Stonemaier Games i od wydawnictwa Rebel. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Sprawdźcie też nasze inne materiały, zobaczcie, co mamy także na Facebooku i na Instagramie. Do zobaczenia wkrótce.